Pierwszy P Z U Gdańsk Maraton to wielkie wyzwanie organizacyjne. Przygotowywaliśmy się do niego wiele, wiele miesięcy. Na trasie maratonu stanie dwa tysiące czterysta osiem osób, które będą pokonywały bardzo malowniczą trasę, która będzie biegła od Amber Expo do Amber Expo, ale będziemy przebiegali obok bardzo ciekawych miejsc, chociażby przebiegamy przez E C S, koło Pomnika Trzech Krzyży, przebiegamy przez historyczną bramę numer dwa Stoczni Gdańskiej, dalej biegniemy obok fontanny Neptuna, ulicą Długą, a także biegniemy alejkami nadmorskimi, by przebiec przez P G Arenę i biec do Amber Expo, gdzie znajduje się meta. Organizacja pierwszego P Z U Gdańsk Maratonu to wielki wysiłek organizacyjny. Do pracy, od, którą prowadzimy od wielu miesięcy, zostało zaangażowane wielu pracowników MOSiR-u Gdańskiego, a także innych służb, chociażby Policji, Straży Miejskiej, służb Sanepidu. Na trasie stanie pięciuset wolontariuszy, a także trzystu pięćdziesięciu ochroniarzy. Ochraniać będzie trzydziestu dwóch ratowników medycznych biegających. Będą też dwa punkty medyczne, które będą stacjonarne, cztery kłady, cztery segwaye, motocykle. To wszystko to po to, aby maraton był bezpieczną imprezą.
Aktywuj się w maratonie jest projektem Gdańskiego Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Ja mam przyjemność być trenerem w tym projekcie. Wraz z trenerami przeprowadziliśmy trzydzieści dwa treningi. Grupa zaawansowana przebiegła dziewięćset kilometrów, grupa średnio zaawansowana osiemset. Spotykaliśmy się dwa razy w tygodniu, w środę i w niedzielę. Oprócz treningów były też wykłady, na których biegacze poznali, info-, poznali informacje, czy dowiedzieli się, jak należy trenować, czego się należy wystrzegać. Były też zaprezentowane biegaczom różnego rodzaju techniki biegów. Także moi biegacze już poprawnie biegają, są wyedukowani i mam nadzieję, że tą wiedzę, którą nabyli podczas tych wykładów, przyda im się w przyszłości. Myślę, że większość z maratończyków z mojej grupy ukończy maraton w dobrym czasie, czyli w zakładanych czterech godzinach trzydziestu minutach i trzy godziny czterdzieści pięć.
Wystartowali, wielkie brawa, gorący doping! P Z U Gdańsk Maraton po raz pierwszy. Wielkie, gorące brawa, wielkie, gorące serca.